wyciągnięty z kapelusza Equagesic to wyraźna próba ukrycia oczywistej prawdy miał za nią przemawiać brak potwierdzonych zgonów po marihuanie to lekkomyślne podejście ludzie, którzy do tej pory przyjmowali Equagesic mogliby nagle poczuć się zagrożeni to znaczy, że ludzie, którzy przyjmowali teraz Zwolennicy Lee nie potrafili pogodzić się z faktami. W grę wchodziła jeszcze ważność polisy na życie, przy czym nie chciałem pozbawiać rodziny Lee jakichkolwiek należnych jej świadczeń. Bruce przyznał się wcześniej do zażywania marihuany, co tylko potwierdza naszą pierwszą myśl. Wiemy o jego podróży do Los Angeles, gdzie miał usłyszeć od neurochirurga, że narkotyk ten jest nieszkodliwy. Mów lekarz sam eksperymentował dla odprężenia z substancjami psychoaktywnymi. Postawienie na ekwagesy to karkołomna decyzja w obliczu tych dowodów. Być może pochopnie wyciągam wnioski, ale trudno było mi przełknąć wersję z lekiem. Równie dobrze można wróżyć z fusów. W kolejnych miesiącach gazety w Hongkongu pełne były teorii na temat śmierci Li. Śmierć supergwiazdy. Barykady odgradzały tłum na cmentarzu w kolumnie. Pożegnanie aktora. Pani wpłaczył gwiazdy w smutku, żona w bieli. Marihuana w żołądku. Biegły potwierdził. Bruce Lee był chory. Zapadł na zdrowie już dwa miesiące przed śmiercią. Ponowne zeznanie: Betty ting Pei Miliony wiszą na włosku, jeśli okaże się, że śmierć nastąpiła w wyniku zażywania narkotyków. Zamordowany przez ninja? Japoński zamachowiec trucizna w nocy, za długa ścieżka, kokainy. Jeszcze bardziej fantastyczna jest teoria opóźnionego ciosu śmierci. Inna plotka mówiła o zemście gangsterów w triady. Niektórzy wierzą, że Bruce wciąż żyje jako pustelnik w dalekim zakątku Chin. Dzięki sukcesowi wejścia smoka i wyrobionej marce nazwiska Lee zaroiło się od naśladowców, kryjących się za pseudonimami. King of uses every human capability with a fingertip sensitivity His Kung Fu courage set in motion It's a massive dynamic explosion Power fills his eyes as he strikes Terror with his cry uh! He's the king of Kung Fu Najpopularniejszym z nich był Bruce Lee, który portretuje Bruce'a także w naszym filmie. Ho Chung Tao, Bruce Lee, aktor, producent. Zawsze mówię producentom, że Bruce Lee to mój idol. Lubię go i podziwiam. Dlatego nie każcie mi grać go w słabym filmie. Możecie mnie nazywać Ho Chung Tao. Albo James Hall, ale nie Bruce Lee czy Li Xiaolong. Lung. Producenci ochrzcili mnie tak wbrew mojej woli. To oszustwo i wobec mnie, i wobec widzów. Nie podoba mi się to, bo ja chcę być sobą. Weźmie odwet na tych, którzy przed pięciu laty pozbawili go życia. Bruce Lee, król Kungfu i niekwestionowany mistrz sztuk walki wrócił po zawarciu paktu ze śmiercią. Dla jego udręczonej duszy będzie to zemsta z zagrobu. Bruce zemsta z zagrobu. Lee pojawił się także jako bohater kreskuwe. Co ciekawe, był w nich całkiem wiernie odwzorowany. <tryk> Ja! Mm -hmm. mm -hmm. Ten indyjski film to iście psychodeliczny hołd dla mistrza. Prawdziwym spadkobiercą Bruce'a był jego syn Brandon. Brandon, Bruce Lee podziwiał ojca i trudno było mu oddzielić legendę od osoby, którą ledwo znał. Nie interesowały go jednak filmy akcji. Studiował teatrologię w bostońskim Emerson College i aktorstwo na Manhattanie, licząc na poważną karierę. Gdy upragnione role nie napływały, postanowił sięgnąć po swoje dziedzictwo. Kilka filmów akcji miało utorować mu drogę do bardziej znaczących produkcji. Ta decyzja doprowadziła do jego śmierci. Jako syn Brusali Lee mogłem zagrać w masie głupich naparzanek, ale sobie darowałem. Nie o to chodzi. To nie jest aktorstwo. No proszę. 27 lat, trzy filmy na koncie, a już się wymądzę. Moim niewykształconym zdaniem, esencją są ludzkie interakcje. To się dla mnie liczyło. Jeśli tego brakuje, jeśli postacie są papierowe, to zostaje tylko pokaz fajerwerków. Kiedy postanowiłeś zostać aktorem? Od zawsze wiedziałem, że będę aktorem. Ale nie ćwiczyłeś sztuk walki, żeby grać w filmach akcji, zgadza się?